Siemanko, widzę, jestem Diament trzydzieści trzy, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy w Fortnite, reaktywacja. Ostatnio do gry wszedł nowy, nowy update Squid Game'owy, bo na Netflixie wyszła, na Netflixie wyszedł nowy sezon Squid Game'a, trójka. Polecam, szczerze, szczerze polecam, bo oglądałem. Jest w ogóle cała nowa mapa, jest to polecana labirynt. I no co, są jakieś nowe bronie. A i teraz widzowie też przez czternaście dni będzie do, będą, znaczy wakacje, przez czternaście dni teraz będą powracały e, wszystkie stare bronie, typu spazy, jakieś Zeusy, łańcuchy, e, wszystko super bardzo. O, jakiś typek. O, więc co, więc y, sobie polecimy na jedną z tych miejscówek. O, na przykład snajperkę teraz mamy. O, let's go. Udało się. Dobra. O! Egzotyk! <laughs> Let's go! Jaka w ogóle sigiemka. Co? I co, ja teraz ja to, to nie mogę rzucić tego. Super. I ale co to jest? Jakby egzotyk, do tego jeszcze pompa. Nie, no to ja to muszę wygrać. A teraz wychodzimy tędy. Taki bot. Aha. No to tutaj tego nie ma. E, tutaj też się Umanoikę widziałem, że tutaj są jeszcze jakieś, to jest takie jeszcze... O, jeszcze jedno. O, takie. Nie!
Dobra, let's go. Się nawet nie mogę zabudować, okej. O. O! No to mi się podoba. No ja to już mam lód na całą grę, widzowie. Ej, ciekawe, czy tutaj coś jeszcze jest. No dobra. Coś tutaj po... powinno chyba jeszcze być, nie? Co to jest? Dobra, tutaj nie ma. Hmm. A dobra, to jest to. Dobra, to już chyba nic nie ma. Dobra, idziemy, idziemy przetestować tego egzotyka. To czemu, czemu ja takie lobby tutaj mam? O cholera. To lipa. Hmm. A może na przykład bym się na taki zrzut poszedł? Tylko no na tego typa bym się zlikwidował. Uff, let's go. Okej, jednak ewakuacja! Co to? Dobra, tutaj się roi od jakichś prosów, chyba.
Ale może bym się na przykład przeczekał chwilę. A tam jest typek. Hu, hu, hu. Bo gdybym miał aima, to bym, to, to by może byłoby fajne, ale... Nie ukrywam, aima nie mam. Dobra, pompę się zreloaduję, to też się zreloaduję. Let's go. On jest dead. A on coś tam fajnego miał? To to jest! Czemu ci ludzie takie rzeczy mają? trzydzieści trzy. White. Dead. Proszę, nowy grappler. Super, nie ma nowego grapplera. Siwa. On jest bambikiem. Let's go. <gasps> Nie no, widzowie, co to jest za lobby? Widzowie, na serio, co to jest za lobby? Czy wy widzicie mój loot? Jakby to nie jest ustawka. Kto do mnie strzela?
Go dead. Co to jest? Snajpa? Tak, to jest snajpa. Że no to ja lepszego lobbysa nie mogłem wyobrazić. Zabuduj się, zabuduj się. Co to jest? Nie! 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 Co to jest? Tak! Proszę szybko! Jak ja mu dałem white'a! Super, ja to umieram, ja to umieram. No super, no. Jak jedenaście osób? Przecież nawet jak ja nie mam niczego do leczenia, to to nawet nie mam co grać. Nie wiem, straciłem najlepszy lód na serwerze. Dobra, widzowie. Uff, uff, uff. Dobra, co może na, może na serio trochę przeczekam. Jakby... O. Co to jest za grafika? Okej, nie wnikam. A co to jest? A, to jest jak spadam.
White. Dead. Dead. Dead! Let's go, Prime! Tylko czy mieli coś do leczenia? Mieli. Ej, ale... O! Jeszcze legendarna! Jak mi was nie szkoda. Legendarne to. Do tego jeszcze to. Do tego jeszcze grappler. Hu, hu, hu. Ale dobra, zostały trzy osoby, co nie? Tak, zostały trzy osoby. Let's go. Dead. A gdzie jest ostatni? Coś mi tutaj śmierdzi, tak jakby... Coś tutaj słyszałem, jakby on mi... Coś z tej strony strzelał. No to może po prostu zakręcę sobie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiątkę. O, się nie udało. Yy, czekajcie, C. Gdzie on jest? O, bo nie wiem, kręcę Skybase. Nie, nie gadaj, że, że to jest on. Aha. Ale mnie wysztangił. To. Dead. Let's go. Co? Dobra, widzowie. Let's go. Sigemka. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Napiszcie mi też w komentarzu, co są, jak obejrzycie nowy, jak obejrzycie nowy sezon, co, co o nim myślicie.
Jezu, ale że ten typek tak, tak tam siedział. Dobrze, widzowie. Dziękuję za ogląd- dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji, jeszcze raz wam przypomnę. Eee, no co jeszcze? Miłych wakacji. Dzięki, pa pa!